Arkadiusz Rzepka, witam o poranku w studiu Radio 90. Czas na poranną rozmowę. Dzisiaj Jerzy Markowski, ekspert górniczy, były wiceminister gospodarki, były senator, ratownik górniczy, dyrektor kopalni. Wymieniać można długo, ale kopalni Budryk, którą sam zresztą budował.
Budryk.
Panie ministrze, bo tak się będę do pana zwracał dzisiaj. Niestety ten rok fatalnie rozpoczął się dla polskiego górnictwa. Za nami dwie katastrofy. Jedna w kopalni Marcel, która niestety przyniosła jedną ofiarę śmiertelną, no i wybuch, przepraszam, zapalenie metanu w kopalni Knurów-Szczygłowice. Niestety wczoraj zmarła czwarta osoba, czwarty górnik. To są dwie katastrofy górnicze, które już są za nami. To jest koniec pierwszego miesiąca roku 2025. Czy tych katastrof można było uniknąć? Czy one są wpisane niestety w los Śląska, w los górników?
Panie redaktorze, oczywiście, że można było uniknąć. Natomiast pozostaje pytanie, czy dysponujemy takimi środkami, które pozwalają na to, żeby unikać tego typu zdarzeń. No, okazuje się, że nie. Ponieważ z całą odpowiedzialnością mogę powiedzieć, jako człowiek, który śledzi te wydarzenia, nie, zresztą proszę się nie dziwić, ale całe moje życie to jest górnictwo. Mogę powiedzieć, że w obu tych przypadkach, i na kopalni Szczygłowice, i na kopalni Marcel, zrobiono wszystko, co trzeba, żeby do takich zdarzeń nie doszło. A jednak się stało. W przypadku Szczygłowic, powiem szczerze, mieliśmy szczęście, że tam był tylko zapłon. Bo gdyby tam był wybuch, to ofiar byłoby dużo więcej. Bo siła detonacji przy wybuchu metanu jest potworna. Do tego temperatura przekracza 1200 stopni, więc domyśla się pan, że nic nie zostaje z tego. Ludzie, którzy są w zasięgu tego wybuchu, po prostu giną.
Tak, to o tym wiemy doskonale. To, co się stało w Zofiówce na Pniówku lata temu.
Natomiast natomiast no, Zofiówka, na Pniówek też był zapłon. Natomiast jeżeli chodzi o Marcel, no, tąpnięcie w pokładzie, o którym wszyscy wiedzieli, że tąpie, bo pokłady siodłowe, grupa 500 tąpie. Jesteśmy do tego stale przygotowani, ale jednak się zdarza. Wobec tego, wie pan, pozostaje pytanie strategiczne. Czy w sytuacji, kiedy nie dajemy sobie rady z tym zagrożeniem, a ewidentnie nie dajemy sobie rady, bo się zdarzyło, czy należy w dalszym ciągu kontynuować eksploatację tych części złoża?
My rozmawiamy w Rybniku. Tu kopalnie mają pracować do roku 2049 w myśl.
Ja wiem, ja mam tego świadomość. Jedna kopalnia, Chwałowice.
Jedna, tak, ale mimo wszystko tam są rok 2047, 49.
Tak.
Schodzimy bardzo głęboko. Kopalnia Redutowy jest tym miejscem, gdzie niestety dochodzi do tragicznych wypadków, dzisiaj już połączona z Marcelem.
Tak. Tak.
Co pan radziłby jako ekspert, bo mówi pan, że tu trzeba się zastanowić i podjąć decyzję.
Tak, to trzeba się zastanowić o tym, czy ten węgiel jest aż tak bardzo cenny, żeby tych ludzi narażać na tego typu zagrożenia. Z drugiej strony wiem, bo taka jest zasada gospodarki złożem, którą prowadzi kierownictwo kopalni, kierownictwo spółki węglowej, że są partie złoża, które można udostępnić, ale to wymaga wysiłku inwestycyjnego, gdzie warunki bezpieczeństwa pracy nie będą tak dramatyczne, a żeby mogły skutkować tymi zdarzeniami, które się po prostu działy. Panie redaktorze, może to zabrzmi tak nie na miejscu, bo ta statystyka jest jednoznaczna. W polskim górnictwie 85% węgla wydobywamy w kopalniach silnie metanowych. W polskim górnictwie 70% wydobycia pochodzi z kopalń pokładów silnie tąpiących, a jednak sobie dajemy z tym radę. Wobec tego trzeba wyciągać z tego wnioski i przyjąć do wiadomości, że jeżeli utrzymujemy tą zasadę, a powinniśmy, że surowcem energetycznym dla polskiej elektroenergetyki nie jest węgiel importowany, tylko jest węgiel polski, no to trzeba zrobić coś, aby ten węgiel wydobywany był w warunkach bardziej bezpiecznych dla górników. Oni tego sami nie wymyślą, ci górnicy, bo nie od tego oni są. Od tego są strategie.
Ale co to znaczy bardziej bezpieczny? Inwestujemy.
Inwestujemy w nowe partie złoża, które nie są, na przykład, nie są, proszę pana, obciążone takimi stężeniami metanu. Inwestujemy w przewietrzanie bardziej intensywne, co rozrzedza stężenia metanu i gazów szkodliwych w powietrzu. Unikamy krawędzi eksploatacyjnych pod i nad pokładami, które powodują skłonność do tąpań. Wie pan, no, jako górnik mogę wymienić cały katalog tego wszystkiego, tak, ale to wymaga inwestycji, nie takich na zasadzie budowa nowej kopalni, tylko inwestycji w udostępnienie nowej partii złóż.
Lista jest pewnie cała długa, tak. My jednocześnie tutaj w regionie, to jest subregion zachodni z województwa śląskiego, odczuwamy tąpnięcie i one są coraz częściej odczuwane na powierzchni. Problem hałd górniczych, problem hałd pylących. To wszystko dzisiaj wpisuje się w jakiś scenariusz dla tego regionu w województwie śląskim?
No, wie pan, no
Bo mówi pan, fedrujmy dalej, fedrujmy, ale bezpiecznie.
nie, panie doktorze, my musimy, wie pan, przyjąć do wiadomości, że istnienie kopalń to są dwa wymiary. Pierwszy wymiar to jest wymiar, który w skali państwa oznacza pewnego rodzaju suwerenność energetyczną. Polska jest skazana przez najbliższe 30 lat mniej więcej jeszcze na energetykę węglową, bo tyle czasu nam zajmie wybudowanie jakiegoś modelu energetyki jądrowej i odnawialnej. Zresztą to się dzieje. Natomiast trzeba mieć wyobraźnię i postawić sprawę, ale to już jest zadanie polityków rządzących państwem, czy ma to być węgiel wydobywany w Polsce, czy to ma być węgiel z importu. I to jest podstawowe pytanie. I druga kwestia, wie pan, która jest dosyć istotna w tym wszystkim, no to trzeba się zdecydować, jaką politykę prowadzimy w stosunku do tego górnictwa. Czy tylko politykę likwidacji, czy też utrzymania standardów na najwyższym poziomie bezpieczeństwa pracy, mimo skomplikowanej sytuacji ekonomicznej, bo to górnictwo znowu jest w trudnej sytuacji ekonomicznej.
I w tle mamy Zielony Ład i mamy elektrownię Rybnik, która ma być wygaszona.
No i właśnie i dlatego mówimy o trzecim fragmencie tego wszystkiego.
Właśnie.
Ma pan przykład naszej tu elektrowni Rybnik, bo tu przecież ja całe życie w tym rejonie też funkcjonuję. Wie pan, elektrownia Rybnik, która budowana była przed laty jako elektrownia węglowa, potem była moim zdaniem niepotrzebnie sprywatyzowana, no ale sprywatyzowana i ówczesny właściciel, zresztą zagraniczny, francuski, też utrzymał elektrownię węglową.
EDF, tak? Mhm.
Teraz za sprawą zresztą działaczy politycznych stąd, z regionu rybnickiego, wróciła do państwa, do spółki państwowej, no i tu się zaczęła filozofia odwracania tego medium energetycznego z węgla na gaz, notabene importowany, co siłą rzeczy skutkuje tym, że węgiel wydobywany w rejonie Rybnika staje się bezużyteczny dla tej elektrowni. No i pozostaje problem społeczny, prawda? Co zrobić z ludźmi, którzy tam pracują, co zrobić z ludźmi, którzy no, w jakiś sposób się związali z tym zawodem górniczym.
Czy w pana ocenie elektrownia Rybnik dla bezpieczeństwa energetycznego powinna pozostać dalej?
Elektrownią węglową.
Tak.
Tak. Z mojego punktu widzenia, gdybym ja miał coś na ten temat do powiedzenia, gdyby mnie ktoś pytał o zdanie, to trzeba było podnieść poziom technologiczny ograniczania emisji wszystkich gazów, które są kwalifikowane jako szkodliwe i zrobić coś, żeby ta elektrownia mogła dalej być elektrownią opartą o węgiel. Tym bardziej, że, przepraszam, że przypomnę, ten gaz jednak jest importowany.
Ale jesteśmy świadkami budowy największej elektrowni w tej części Europy gazowo-parowej.
No, jesteśmy świadkami, no, wie pan, i to jest pewnego rodzaju dziwna sytuacja, że w centrum Zagłębia Węglowego powstaje, wie pan, elektrownia oparta o zupełnie inne medium energetyczne.
Ci, którzy bywali na protestach, mówili, że to jest kilkaset miejsc pracy w samym zakładzie, ale to, co pan powiedział, to wyłączenie jednej lub większej ilości kopalń, które dostarczają.
No, ograniczenie wydobycia w tej kopalni.
Tak.
Zresztą, wie pan, Polska Grupa Górnicza, bo ona jest właścicielem kopalń tutejszych, od pewnego czasu no, sięga po środki z budżetu państwa po to, żeby ograniczać wielkość wydobycia i to się jakoś wpisuje w tą całą filozofię. Natomiast tymi datami, które pan przytoczył z tak zwanej umowy społecznej, bym się za bardzo nie przejmował, bo one są takimi datami, bym powiem.
Tak odległymi.
Znaczy nie, już nawet nie o to chodzi, że odległymi, bo to ta jedna kopalnia ma tą odległą perspektywę, chyba ze względu na jednego z autorów tego porozumienia, no, ale one są, proszę pana, takimi dosyć wykreowanymi bardzo matematycznie. Wie pan, czas funkcjonowania kopalń powstał w taki sposób, że ktoś policzył ilość zasobów operatywnych w kopalni, podzielił to przez ilość rocznego wydobycia i wyszły mu lata.
To jak długo będą fedrować kopalnie w ocenie naszego porannego gościa Jerzego Markowskiego i co dalej z rafako, o tym już w internetowej części naszej rozmowy. Słuchaczom Radia 90 dziękujemy, pozostajemy w sieci. No faktycznie, umowa społeczna, która cały czas czeka na notyfikację, bo to jest dokument, który właściwie dzisiaj jest...
To jest dokument, który nie ma żadnej rangi prawnej. Nie ma żadnej rangi prawnej. To jest dokument, który podpisał były wiceminister, znaczy były minister gospodarki i wicepremier, pan premier Sasin, ze związkami zawodowymi. Nigdy ten dokument nie uzyskał rangi aktu prawnego, ani formy rozporządzenia ministra, ani uchwały Rady Ministrów, już nie mówiąc o jakiejś innej rangi. To jest po prostu umowa. Przepraszam, ja to tak bezczelnie nazywam beletrystyką gospodarczą. Wie pan, i z tym dokumentem, na ten dokument się powołują wszyscy, prawda?
Powołuje się wiele środowisk, tak.
Wszyscy się powołują. No, wie pan, trudno sygnować dokumenty przez osoby, które z punktu widzenia formalnego, prawnego nie ponoszą żadnej odpowiedzialności za funkcjonowanie tego sektora, bo ani były minister, ani związki zawodowe nigdy nie są stroną postępowania z punktu widzenia prawa.
To w jaką stronę zmierza górnictwo i energetyka dzisiaj?
Panie redaktorze, w energetyce dokonuje się transformacja i ona nie jest tylko wymysłem współczesnym, bo to się dzieje zawsze. Jak długo istnieje energetyka, może nawet wcześniej, jak długo istnieje ludzkość, to była transformacja. Zaczynaliśmy od kamienia łupanego łuczywa, wie pan, przez lampę naftową dochodziliśmy do węgla, potem jest energetyka atomowa, na końcu będzie wodorowa, a może jeszcze coś następnego. Czyli ten proces się dzieje. W Polsce dokonujemy, wie pan, transformacji pod dyktando tak zwanego Zielonego Ładu, który już dzisiaj nawet jego najwięksi rzecznicy kontestują. Ja bardzo się cieszę, że pan premier Tusk w Parlamencie Europejskim wygłosił to przemówienie, w którym zauważył nareszcie, że tempo tych przemian Zielonego Ładu zaczyna skutkować zastojem gospodarczym w Unii Europejskiej, że mamy zagrożone 35 milionów miejsc pracy, a już nie mówiąc o konkurencyjności całego przemysłu i całej gospodarki europejskiej. I jak mi pan pozwoli jedno zdanie na ten temat o liczby, wie pan, to jest na najśmieszniejsze, Używam śmiesznie słowa, które nie jest śmieszne, ale najśmieszniejsze w tym wszystkim jest to, że ta cała Unia Europejska emituje 10% emisji dwutlenku węgla do atmosfery świata, Polska 0,8%. Natomiast przyrosty emisji dwutlenku węgla w skali świata są 11% w skali roku. Czyli to, co my zrobimy, likwidując nasz przemysł, Azja i Ameryka Południowa odrobi w ciągu jednego roku.
No właśnie, no, te dane już się pojawiają w przestrzeni publicznej. Czy my jesteśmy w stanie zatrzymać Zielony Ład? Czy to, o czym pan mówi, jest tylko taką wskazówką, że należy zwolnić?
I tak, trzeba zwolnić, proszę pana. Wie pan, ja się nie podejmuję dyskusji na temat tego, czy jaki jest skutek CO2 dla życia, dla atmosfery, dla zdrowia, uciążliwości tego wszystkiego. No, wie pan, ja się nie podejmuję tego, natomiast jestem przeciwnikiem tego, ażeby te cele ekologiczne osiągać metodami administracyjnymi, to znaczy zamknąć, zlikwidować, a jestem zwolennikiem tego, żeby te cele emisyjne osiągać metodami inżynierskimi, technologicznymi. Wie pan, po to jesteśmy ludźmi, którzy mają jakieś tam dyplomy uczelni, miejmy nadzieję użyteczne, żeby coś z tym zrobić. Ja posłużę się takim jednym przykładem. Wie pan, Polska 30 lat temu, jak wstępowaliśmy do Unii Europejskiej, była największym w Europie emitentem siarki do atmosfery w energetyce. Normy były o 600% wyższe niż dopuszczalne w Europie. Polscy energetycy podjęli wielki wysiłek odsiarczania spalin w energetyce i dzisiaj jesteśmy poniżej wszystkich norm emisyjnych.
Pamiętamy doskonale inwestycje odsiarczania spalin tutaj w elektrowni Rybnik.
Odsiarczania spalin, tak. A przy okazji powstał przemysł kwasu siarkowego, anhydrytów, gipsów i tym podobnych rzeczy, a ja mogłem zlikwidować jedyną kopalnię, jaką zlikwidowałem, kopalnię siarki w Tarnobrzegu.
Ile pan daje lat kopalniom ROW?
Proszę pana, no niestety nie więcej jak 10-15 lat. Tyle daje lat tym kopalniom, aczkolwiek będzie to po prostu konsekwencja szczerpania się zasobów. Jeżeli wcześniej oczywiście ktoś nie wpadnie na szalony pomysł, że trzeba przyspieszyć ten proces likwidacji kopalń, wydać jeszcze więcej pieniędzy z budżetu państwa, ale on wtedy będzie musiał mieć świadomość tego, że przy tym modelu elektroenergetyki będzie musiał stosować w tej energetyce węgiel importowany. A proszę jeszcze jednej rzeczy pamiętać. My dzisiaj, wie pan, 80% energii w Polsce produkujemy z węgli, ale to nie tylko jest węgiel kamienny. My produkujemy 40% energii z węgla brunatnego, a węgiel brunatny w Polsce się skończy dużo wcześniej niż węgiel kamienny. Bo mamy trzy zagłębia węglowe. Pątnów, Adamów, Konin, tam jest koniec w przyszłym roku, a to jest tylko 3% mocy zainstalowanej. Mamy Bełchatów, który się skończy w 2036 roku, ale tam jest 22% mocy zainstalowanej. I mamy Turów, gdzie jest zainstalowanych 8% mocy, który się skończy w 2044 roku. Czyli 40% W ciągu najbliższych 10 lat i w to miejsce nie mamy żadnej alternatywy gotowej.
Wczoraj byliśmy świadkami wiecu pod rafako, Raciborską Fabryką Kotłów. Pozostajemy w temacie energetyki dalej. List otwarty do premiera wystosował Związek Zawodowy, podpisał się pod nim prezydent Raciborza, podpisał się także starosta raciborski. 700 osób otrzymało w poniedziałek wypowiedzenia z pracy, grudniowa wypłata w dwóch ratach. No i jeżeli nie będzie ratunku, nie będzie porozumienia z syndykiem, zakład z 75-letnią historią odchodzi do historii.
Panie redaktorze, i to jest cały dramat braku polityki przemysłowej w Polsce, bo my nie mamy polityki przemysłowej. Wie pan, na początku przemian był taki minister w polskim rządzie, nazywał się Tadeusz Syryjczyk, który uknął takie zdanie, że najlepszą polityką przemysłową jest brak polityki przemysłowej. I to niestety funkcjonuje do dnia dzisiejszego. To się wszystko dzieje prawie samo. Natomiast to, co się dzieje z rafako, wie pan, to jest dla mnie pewnego rodzaju symbolika nieodpowiedzialności w polityce gospodarczej. Bo rafako to nie jest tylko kilkaset miejsc pracy. To nie jest tylko problem społeczny w Raciborzu. To jest, proszę pana, przedsiębiorstwo, które ma zdolność techniczną i zdolność kadrową, co jest bardzo istotne, takich ludzi nie ma w innym miejscu w Polsce, do przeprowadzenia całego procesu modernizacji technologicznej w polskiej elektroenergetyce. Oni produkują najnowocześniejsze bloki energetyczne. Oni to potrafią robić. I widzi pan, przed chwilą rozmawialiśmy o tym, czy energetyka może obniżyć emisje. Coraz to bardziej nie będzie mogła, bo nie będzie miał kto wyprodukować tych nowych bloków. To wie pan, to się wszystko jakoś tak układa w taką dramatyczną sytuację. Ale wracając do tematu, wie pan, tego rafako, nie wyobrażam sobie tego. Nie tylko dlatego, że obiecał to pan premier Tusk, ale dlatego, że tak być nie może, żeby ta firma przestała funkcjonować. Jestem w stanie się w to włączyć, jak tylko to będzie komukolwiek potrzebne.
Myśli pan, że uda się uratować?
Jestem przekonany, że trzeba tak zrobić, proszę pana. Panie redaktorze, przepraszam, ja wiem, że to zabrzmi mocno, ale upadek rafako będzie hańbą dla polityki gospodarczej Polski.
Powiedział w porannej rozmowie Jerzy Markowski. Czas naszej rozmowy dobiega końca. Tematy pewnie jeszcze niejednokrotnie będziemy pana zapraszać do studia. Będą, bo są ważne. Jerzy Markowski, ekspert górniczy, były wiceminister gospodarki, ratownik górniczy. Skąd pan ma siłę jeszcze? <laughs>
Lubię pracować i mogę panu tylko powiedzieć, że jak 8 sierpnia 1968 roku odbywałem pierwszą dniówkę na kopalni Szczygłowice i wyszedłem z przewozu i szedłem do kopalni, to wtedy miałem takie jedno marzenie.
Tak.
Tylko 25 lat i już będę miał święty spokój. Minęło 57 i stale mi mało.
Zdrowia życzymy, wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Dziękuję za rozmowę. Arkadiusz Rzepka.